Siemanko, z tej strony ChadPlayer i witam w Kill Confirm na mapce Tremor. Ja będę starał się zagrać tylko i wyłącznie samym nożem, tak żeby trochę zmienić te dotychczasowe gameplaye. Kurna, gościu mi wyleciał od razu na sam początek, no. Myślałem, że uda mi się mojego First Blooda dostać. Ktoś go od razu zabił od strzału. O! Tutaj gościu się <laughs> położył na ziemi. Zdążyłem w niego rzucić nożem, ale jego koleżka mnie od razu zabił. Dobra, ja się tutaj muszę... Kurna, jak ten nóż w niego nie trafił, no? W jaki sposób ten nóż w niego nie trafił? Nie mogę tego pojąć. Musiał się dobrze szybko przesunąć. Dobra, dziękujemy. Dziękujemy. Jeszcze gdzieś pod spodem. Okej, kurna, miałem za plecami jednego. O, jak ja tego gościa mogłem nie zauważyć, on stał cały czas przy oknie. Szkoda. Dobra, tutaj widzę, że ktoś wziął ze mnie przykład i też lata tylko ze samym nożem. A jeszcze zdążyłem go zdjąć bullseye'em, no.
Friendly SATCOM active.
Dobra, tam ktoś na pewno się pojawił z powrotem. Jest bullseye, okej. Dobra, to jest mój zawodnik, idący za mną, wystraszył mnie trochę.
Kill confirmed.
No, dobra, tak, no w takich sytuacjach nie mam szans niestety. Niestety, niestety.
Kill confirmed.
Jeszcze jeden ktoś tu był. Wiedziałem, wiedziałem, że ktoś tu jeszcze był. I ktoś schodzi po schodach? Pięknie. Mam Night Owla. Ktoś jest u góry, na pewno. Dobra. Gdzieś tu dalej w takim razie. Oj, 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 tutaj... Tutaj nic nie mogłem zdziałać, bo mi go zdjęli, niestety. No, ktoś będzie wchodził do środka. Aj, no i całkowicie sobie zyzłem. Będę się musiał schować w takim razie. Żeby kogoś tutaj zaskoczyć. Kurna, dwóch. Szkoda, naprawdę szkoda. Tutaj 11-7 w tym momencie. No nie idzie źle, tylko że nie mogę tak dostać takich konkretnych streaków żadnych. Jaki low, jak sobie przysiadł. Dobra, wezmę tutaj tego taga, żeby nie było, że nie gram o nasz cel. Kurna, jeszcze gościu rzucił IED, za nim był jego koleżka. Wrócimy tam do środka. Oj, zysłem sobie tym nożem kompletnie. Widzę, że mój kolega też poległ z drużyny.
No i co? Jest, dobra, pięknie.
Oracle ready for activation. Kill confirmed.
U góry dwóch.
Friendly Oracle online.
Jest kolejny, super.
Confirmed.
Jest jeden na dole, dobra. Spróbujemy. Jest, jednego ustrzeliłem. Nóż się musiał odbić od czegoś. Szkoda tylko, że jeszcze kolejny mnie tam dorwał. O, nadchodzą. No nie, nie zdążyłem wypuścić noża, zdążyłem chyba. Czy jakieś tagi podniosłem bardziej. Dlatego coś tam dostałem. Dobra, dziękujemy.
Confirmed.
Dobra, dzięki.
SATCOM ready.
Pięknie. <laughs> To mi się podobało, trzy rzuty nożem. Ja tym nożem tak naprawdę nie umiem zbytnio grać. Tutaj po prostu ci ludzie też są jakimiś na pewno pierdołami, skoro mi się tak dają.
Friendly SATCOM active.
No i właściwie ich tutaj zaskoczyłem, no nie ma co dużo mówić.
Kill confirmed.
Jest, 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 jest.
Oracle expired.
Kolejny.
Kill confirmed.
Oj, myślałem, że jeszcze dam radę tego ostatniego. Tutaj ktoś się skrada za mną. Na dole, na zewnątrz bardziej. Dobra, myślę, że będą tutaj obchodzić dookoła.
Kill confirmed.
Nie, nie tak to tak.
Care package ready for direction.
Dobra, jeszcze dostałem jakąś paczuszkę. Więc świetnie. O, czym ja tu rzuciłem? Nie paczuszką, tylko nożem przez przypadek. Gdzieś ten nóż mi tu... O, jest, jest, mam, podniosłem go teraz. Ja się tu schowam. I co to? Trinity Rocket.
Trinity rocket available.
Bardzo miło z ich strony, że mi taki prezent dali. Kurna, szkoda, że tylko zginąłem tutaj.
Friendly Trinity rocket inbound.
Dobra, jeden zaliczony, drugi zaliczony. I tutaj jeszcze trzeci, udało się, pięknie. Więc tutaj żniwko tym Trinity Rocketem. No i tutaj pomyłka moja. Fuck, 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 fuck.
Kill confirmed.
Proszę. O!
Night Owl ready.
A, to squad member. Znowu mam Night Owl, fajnie, zajebiście. Będzie można kogoś wypatrywać. Mam nadzieję, że podoba wam się ten gameplay nożem. Jeśli tak, to dawajcie znać w komentarzach. Może macie jakieś sugestie, czym innym może mógłbym zagrać. Już tam przy czymś takim wspominałem o tych takich jakby wyzwaniach. Tylko wiecie, nie szalejcie z tymi wyzwaniami. Ja tam żadnym snajperem ani niczym takim nie zamierzam grać, bo to by było jedno wielkie kalectwo. Kurna, no i nóż nie siadł.
Ten nóż nie doleciał, niestety. Więc no, jeśli się wam podoba, dawajcie znać, mówcie, sugerujcie, co tam jeszcze by można było zrobić ciekawego. Call of Duty ma jakieś tam możliwości, nie wiem, no ja tam Ghost akurat jakoś tam... O, jest, udało się. O kurna, prawie do niego dobiegłem. Szkoda, że teraz tutaj taka seria śmierci. Aj, myślałem, że ten nóż się odbije może chociaż. Aj, szkoda, szkoda. Tutaj wbiega mi cały czas pod lufy, szkoda, bo tutaj miałem fajne striki na początku. I tutaj obrywam po dupie trochę. Ja pierdzielę znowu. Czyli seria niepowodzeń z mojej strony. ID, kurna, w przejściu. Mam nadzieję, że w tym przejściu nie będzie. Słychać było, jakby ktoś wchodził po drabinie.
Enemy SATCOM spotted.
O, koniec. Okej, było do 65. Ta końcówka tutaj nie była cudowna, ale cały gameplay coś się na pewno działo. Więc jeśli się wam podobało, tak jak wspomniałem, zostawcie proszę lajka i komentujcie. Trzymajcie się do następnego razu i tymczasem. Pa pa!